Okej, więc pierwszy odcinek trzeciego sezonu Mandalorianina jakoś mnie specjalnie nie zachwycił. Was w komentarzach też nie. Trochę osób pisze, że no okej, taki serial, trochę odmurzacz, Gwiezdne Wojny, no czego się spodziewać, ale wiele z was zauważyło to samo co ja, gdzie... Bo ja nie byłem pewien, czy tylko ja mam takie odczucia, że to show tak, tak, tak trochę ta fabuła nie za bardzo, tak, tak po co to? I ten drugi, trzeci odcinek stwierdziłem, że dobra, omówię nie pojedynczo, bo za mało się dzieje na odcinek, tylko po dwóch, zobaczymy jak będzie w przyszłości. No ale tak. I teraz tak, ogólna myśl moja po drugim i trzecim już odcinku jest taka, że jest trochę lepiej. Bez wątpienia jest trochę lepiej, bez wątpienia miałem w trakcie tych odcinków trochę takich momentów typu okej, ten okej, okej, wiem czemu to oglądam, nie jest to najlepsza rzecz ever. <laughs> To tylko Gwiezdne Wojny gdzieś tam w tygodniu wychodzą i ja, nic specjalnego, ale dużo plusów. Tylko że jest też dużo minusów i znowu, no to moje oczywiście tylko wszystko subiektywne rozkminy, z którymi się z wami zaraz podzielę. Wy też możecie potem w komentarzach podzielić się swoimi oczywiście. Natomiast na każdy plus tego serialu w tych dwóch odcinkach, co, o których dzisiaj mówię, widziałem też minus, więc będę przechodził tak sobie patrząc na, wiecie, co tam się działo w odcinku, żeby o czymś nie zapomnieć, ale przysięgam, że za każdym razem, kiedy miałem tak, oj, tu coś nie działa, to za chwilę było coś, co mi się podobało. I zaraz do tego przejdę już lecąc po scenach. Także dużo plusów, dużo minusów. Normalnie brzmi jak, jak tytuł od opowiadania Sapkowskiego. Zaczynamy na e, Tatooine, Boże, te nazwy planet. <laughs> Na Tatooine z naszą panią mechanik i tymi jej, wiecie, całym tym jej, nie wiem, bałaganem. To, to miejsce jest takie już memiczne, że tam zawsze jak nasz się Mando pojawia, to ona tam akurat coś cwaniaczy, cwaniakuje, kombinuje, coś takiego robi. I tam ma te małe dżały, coś tam z nimi załatwia, kroi jakiegoś innego frajera i muszę powiedzieć, że już mi się to znudziło. <laughs> W sensie, no nie wiem, już mi się to, znudziła mi się jej postać, na zasadzie za każdym razem jest dokładnie to samo, co sezon tam jesteśmy w tym miejscu i ona tam musi, wiecie, cwaniaczyć. Ale okej, rozumiem, czemu nie. Natomiast nie rozumiem czemu, o ile kroi jakiegoś tam frajera i ma jakiś układ, że tam dżały coś tam mu podebrały jakieś części czy coś i ona tam, no wiecie, no po prostu takie na zasadzie krojenie frajerów. To dlaczego nam daje Mando tego K pięć, tak? Nie, R pięć, tak? Że, że tak jak R dwa D dwa, wiecie, ten, ten, tego, tego czerwonego, który jest ewidentnym gruchotem, ewidentnie to jest trochę na zasadzie takiego cicho, cicho, udawaj, że wszystko jest okej, jesteś świetny, nadasz się idealnie. Biorąc pod uwagę, że no wydaje nam się, że ona jest jednak taką trochę przyjaciółką Mando, tak, że trochę mogłaby go lepiej traktować, szczególnie, że leci na groźną misję i bierze ze sobą małego, którym ona się opiekuje. Wydawałoby się, że ona mu nie wciśnie. Wie, wiecie o co chodzi, że jeśli w tej kwestii akurat to mu nie wciśnie tego robota na zasadzie, że bierz, bierz, będzie świetnie. Także trochę nie, Nie rozumiem, ale no dobra, okej, po prostu to robi, bo to jest ona. No w sensie rozumiem, ale <laughs> tylko mówię, że wiecie, że tak nie, jest dużo rzeczy w tym, w tym sezonie, które mi się po prostu nie dodają, nie? W każdym razie mamy piękne widoczki fajerwerków i grogu, <laughs> prawda, na nie patrzący jak zawsze, uroczy, aż się chce kupić zabawkę. I tu pierwszy taki duży plus, który no mógłbym powtarzać przy wielu scenach, ale powiem już ogólnie. No, ten serial wygląda fantastycznie. Jest kilka momentów na przestrzeni tych od-, dwóch odcinków, które wyglądały trochę tak, no C G I, albo tak, no trochę green screen za bohaterami, tak, tak coś gdzieś tam, ale w dziewięćdziesięciu, nie wiem, pięciu procentach czy w dziewięciu fakt, że my mamy serial, który wygląda lepiej niż większość filmów science fiction, coś to dwadzieścia lat temu prequele chciałyby tak wyglądać, nie? Wiecie, z ówczesną technologią C G I, która i tak wyprzedzała swoje czasy, no a miała dużo mankamentów. No, no wiecie, no kwestia po prostu postępu techniki, komputerów i C G I ogólnie, ale, ale fakt, że my to wiecie, że teraz my to tak bierzemy po prostu za taki pewnik, że no tak, serial M C U, czy nie M C U, tylko tam, no, Gwiezdne Wojny, ale no to samo w M C U, tak, a to, to nie jest takie proste i naprawdę tutaj jest tyle fantastycznych ujęć i tych lokacji, tego, że my wierzymy w to, że bohater jest w tej lokacji, leci gdzieś w kosmosie, te, te ujęcia tutaj na różnym poziomie, takie science fiction a la Blade Runner, takie są ujęcia, które wyglądają dokładnie jak z Blade Runnera dwa tysiące czterdzieści dziewięć, takie jak kamera jest przyczepiona na statku, no to tam jak Gosling tym swoim samochodem latał, to tak to wyglądało. Jest, jest mnóstwo ujęć, wiecie, tych właśnie tych, tego dużego miasta, takiego cyberpunkowego, ale też są wiele, wiele innych mniejszych gdzieś, które naprawdę dają jakiś taki realizm, że oglądam głupiego Mandalorianina, a naprawdę, muszę powiedzieć, chapeau bas, w, w dużej większości wygląda to świetnie. Mówię, nie wszystko, są jakieś tam ujęcia, gdzieś coś, ale naprawdę ogólnie, wizualnie jaram się. I jak już jestem w takich ogólnikach, muzyka. I ktoś napisał komentarz i słusznie miał rację, sprawdziłem, myliłem się mówiąc w pierwszym odcinku, że muzyka Göranssona. Göransson nie robi muzyki do trzeciego sezonu, znaczy myliłem się w tym sensie, że no nie robi już dalej, tylko jest tam nowa osoba, która chyba z nim współpracowała, chyba to też jest ktoś dosyć młody, jak tam patrzyłem po, po tym, w czym brał udział. E, też jest to świetna, utalentowana osoba, która naprawdę robi tu kapitalną robotę. Oczywiście myliłem się połowicznie, no bo muzyka Göranssona z pierwszych dwóch sezonów jest tu dalej wykorzystywana, więc jest ona de facto. Natomiast ewidentnie nowe utwory są od kogoś innego. I powiem tak, wszystko co tu słyszałem było zajebiste. Czy, czy to było Göranssona, te stare główne motywy, czy coś nowego, tak mi się wydaje przynajmniej, że nowego, no bo ja nie wiem tak naprawdę, wiecie, no nie, nie, nie znam tych soundtracków na pamięć, że tam dokładnie wiem co kiedy występowało, ale muzyka przez te dwa odcinki była taka, że ten serial mógłbym tak po prostu patrzeć i słuchać i już mieć, wiecie, jakiś tam poziom radości, że warto, nie? Nawet jeśli historia czasami jest durna, czy tam jakaś, nie? No tak, no i mamy, ten drugi odcinek jest taki bardzo sceny akcji, Mando leci na ten Mandalor i znowu tutaj tak fabularnie ogólnie to wszystko mi się z tymi Mandalorianinami wydaje głupie i Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć? No to jest główny wątek, główna rasa jakby ludzi, czy kosmitów, których tam, czy istot, które, którego śledzimy, tak? Nasz główny, no, no Mandalorian, tak? Jest, jest serial i oni mają jakieś tu legendy w tym lorze, że tamten Mandalor jest na zasadzie, wciśnięto im kit, nie? Że jest, wiecie, że nie da się tam dostać, jest jakiś przeklęty czy coś i tak dalej, po czym Mando przyleciał, wylądował i, i się ma. Jakby nikt tego nie spróbował, to jest jakiś, to jest ich Mekka, czy tam ich, nie wiem, jakiś Watykan czy coś, czy, czy, czy tam Jerozolima, nie, no nieważne tam co, ale już w porównaniach religijnych, ale to jest to ich święte miejsce, nawet nie spróbowali tam polecieć i tak się przekonać na własnej skórze, czy przypadkiem, wiecie, się da. Nie było jednego śmiałka, który poleciał, wylądował i stwierdził, o, ja tak wracam. E, <laughs> nie wiem, bo ja też <laughs> ten lore mnie tak nie interesuje jakoś hiper, więc tak, tak trochę jednym uchem wpuszczam, drugim wypuszczam. Jak czasem ktoś mi w komentarzach, jak oglądam takie rzeczy, e, jakby wypomina, że ale ty, ty nie, nieuważnie oglądałeś, albo nie znasz loru, nie czytałeś komiksów, czy coś takiego. Ja mówię, no, no nie, jestem zwykłym widzem. <laughs> Jak coś mnie ma zainteresować, na zasadzie po prostu będzie to ciekawe, to ja chętnie posłucham, czy to Gwiezdne Wojny, czy coś zupełnie innego, ale czasem jak jest tak, że taka fabuła jest taka, nie mogą kakakasku zdjąć z głowy, to wiadomo, no skupiam się na tyle, na ile jestem w stanie, ale jestem tylko człowiekiem. Myślę wtedy głównie o tym, jak ładnie wygląda kompozycja danego ujęcia, jeśli jest ładne, albo jak brzydko, jeśli jest brzydko. <laughs> No, w każdym razie Mando se wychodzi i tutaj z takich mini absurdzików i mini takich słabych, powiedzmy, scenopisarskich setupów i payoffów później gada coś do Grogu, że no, ucz się nawigacji i tamten. I jakby Grogu pięć minut później w serialu musi użyć nawigacji, chociaż nie do końca on, ale na zasadzie, że wiecie, że żeby go uratować i polecieć po Bo-Katan, więc tak mówię, to, to był wasz setup, że ten mu powiedział, no, ucz się nawigacji, ona się przydaje. I <laughs> wiecie, pięć minut później Grogu pokazuje paluszkiem na ten. W ogóle ten Grogu tak też z takich ogólników, ale kon- i konkretów właśnie w tych scenach, to, to jest kla- klasyczny dla mnie, wiecie, mieć ciastko, zjeść ciastko i nadal mieć ciastko i znowu je zjeść i mieć, bo co scenę on jest albo jest po prostu dzieckiem, które, wiecie, no takie, jest uroczy, wiadomo, chcemy sprzedawać zabawki i fajnie nam się na nich patrzy, jak latają sobie tam po ekranie. No ale z drugiej strony, z drugiej strony w tej samej scenie to jest na zasadzie Grogu, leć po Bo-Katan, sprowadź pomoc. I, i, i nagle ten Grogu tak jakby wie i on, nie wiem, leci tą maszynką, tak jakby był świadomy. To tak... Znaczy to jest oczywiście problem tego, że w lorze rasa tych, prawda, Jody jest, nie wiem, starzeje się powoli, tak? Że dla niego tam siedemdziesiąt lat to jest, nie wiem, jak miał pięć, tam, no nie, nieważne ile, bo tutaj ci od loru proszę bardzo piszcie w komentarzach, ale wiadomo, wiecie o co chodzi, nie? Że Yoda ma tysiąc lat, no i jest stary, tak? A nie, że ten. Więc to nie ma szans w takim serialu mieć jakikolwiek sens, bo w innym serialu jakby, nie wiem, on miał ośmiolatka, no to moglibyśmy zrobić dwa sezony później, że on już ma piętnaście, bo tam parę lat minęło, no i takie wiecie, nie? Jakaś przemiana bohatera, ktoś tam się rozwija się ta postać, a Grogu przez najbliższe trzydzieści trzy sezony Mando będzie, Mando już umrze ze starości, tak? Albo w walce, albo się utopi, bo jak widać jest idiotą.
<laughs> I czasem ma pecha. Eee, a, a Grogu nadal będzie uga, buga, no ale trochę to, trochę to jest głupie, że on kiedy trzeba, no to nagle się zachowuje, że on wszystko rozumie i go ratuje, czasem tamten, takie... No totalnie mi się to wszystko... To, no nie przegryza mi się to, słuchajcie. No może se marudzę, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, tak? Brakuje, żeby to miało sens, że on albo jest uga buga dziecko, albo jest rzeczywiście, że jest rozumny i tam z nim, nie wiem, uczy się i o, nawigacja, sprowadzę pomoc, nie? No jedno albo drugie, ale już tam, nie wiem, no trochę mnie to śmie-, trochę mi to nie działa, no ale nieważne. E, mamy całkiem fajną scenę akcji, walczy z jakimiś, nie wiem co, nie wiem jak to się nazywa w świecie Gwiezdnych Wojen, ale z jakimiś potworkami. Tu w ogóle fajna, fajny klimat tego miejsca i tych scen, trochę taki horrorowy, trochę taki monster movie, horror, nie? Że tam coś go atakuje, ale też wchodzi tam jakaś ciemna komnata. Całe to podziemia Mandaloru, e, miałem dużo skojarzeń, tak jak tam na jakimś Coruscant jesteśmy bardziej w cyberpunku Blade Runnerze, tak tu sobie bardziej myślałem, e, kopalnia, wiecie, Moira, w, znaczy generalnie Władca Pierścieni, trochę takie fantazy i ten, no to, to fajnie, fajnie, że świat Gwiezdnych Wojen może tak iść w różne kierunki i wiecie, tu mamy jak, no bo to wygląda tak jakby jakiś tam Frodo i Gimli walczyli z trollem i orkami w Moirze. Dobrze mówię Moirze w ogóle? Moira? Moria, Boże, Moria, nie Moira, tylko Moria, no wiecie, no wiedziałem, że coś nie tak, brain fart, no, żeby nie było, Władcy oglądałem pierdyliard razy. No w każdym razie nasz Mando tam zabija kilka potworków, nawet spoko scena akcji sama w sobie, fajne też te potworki wyglądały na całkiem dobre stroje chyba praktyczne, to chyba nie było C G I, a zresztą nie wiem, ale tak czy siak wyglądało dobrze. E, no i generalnie wpada w pułapkę, ten mały musi polecieć, no i tutaj kolejna z takich pierdół, które się uśmiałem, bo Bo-Katan dalej siedzi na tym tronie w tym pustym zamku i tak na zasadzie jest ona, jakiś jej dro-, droid, tak? I on mówi, mm, unscheduled, tam ktoś tam przybył, nie? Ja mówię tak, mhm. E, w tym miejscu, gdzie nikogo nie ma, ona se siedzi tą dupą na tym tronie, ktoś niezapowiedziany przyjechał, nie był wpisany w jej kalendarz. <laughs> Mówię, kurwa, no, wiecie, ja nie, nie wiem, czy to jest jakiś, nie, nie wiem w ogóle, czy to w ogóle ma, ma, czy to ma mieć sens, czy ja w ogóle powinienem o tym myśleć logicznie, że ona rzeczywiście siedzi na tronie i ma jakiś, ona ma swój schedule, e, <laughs> nie wiem, ale w każdym razie idzie, okazuje się, że to Grogu robiący uga buga, więc leci tam zgodnie z mapką, ratuje Mando. E, nie wiem, ile czasu to trwało, no Mando tam niczym Frodo, prawda, z tą pajęczycą w Powrocie Króla, e, którą też zapomniałem, jak się nazywa w tym momencie, zostaje uratowany. E, mamy też znowu całkiem fajną scenę akcji, no tam bardzo fajny znowu tutaj creature design, ten, i ten potworek, i te wcześniejsze tam jakieś trolle, trolle czy co to było, fajny, no takie trochę gwiezdnowojenne, ale trochę jak jakieś po prostu, nie wiem, właśnie takie ala fantasy gdzieś w kosmosie, jakieś trochę science fiction, bo tutaj była też robotyka, że ten stworek kontroluje jakieś tam większe mechanizmy, taki trochę jak ten Captain Grievous, Grievous, tak, z prequeli.
No nie, no co takie, tu wszystko mi się generalnie podobało, wiecie, no tylko nie wiem, po co było ten motyw, że Grogu musi tam coś uciec, no, chyba tylko po to, żeby dać mu coś do roboty, żeby nie był bezużyteczny, nie? Bo równie dobrze mogli to spokojnie napisać, że ona po prostu z nim poleciała i albo ich śledziła, nie? Że wiecie, na własnej skórze chciała się przekonać, bo się siedziała w tym zamku, nie miała nic do roboty i, no, i wiecie, i mogła śledzić Mando czy coś, no nie wiem. No w każdym razie ona nie tylko go ratuje, ale też go zaprowadza do tej świętej ich wody. I znowu mamy taki moment typu, no po pierwsze to wszystko jest dla mnie głupie, że w ogóle Mando, żeby się tam odhańbić, że zdjął kask, to w ogóle jest głupie. Już mówiłem to w poprzednim odcinku, że mnie to śmieszy jako pomysł, nie? Eee, ktoś mi zarzucił, że a ty nie wiesz, że w religiach są hijaby czy tam coś. No ja wiem, no ja, ja wiem, zresztą no też to uważam za głupie osobiście, wszystkie jakieś, jako ateista wszystkie jakieś takie religijne, żeby ktoś ma, ma coś, bo, bo coś mu kazało nosić na głowie, <laughs> coś uważam za głupie, tak? Ale no, już nie wchodząc, wiecie, w jakieś tam osobiste sprawy, to jest jeszcze głupsze niż hijab moim zdaniem, nie? Bo to, w sensie dosłownie, że ma kask na głowie, to jest taki hijab do potęgi, no ale żeby nie było, nie, nie, nie mówię, że w rzeczywistości uważam to za mądre, a tutaj nie, nie, w obydwu przypadkach dla mnie jest głupie, tak? <laughs> To moja personalna jakby, nie? No ale tak, to, że on ma się obmyć w jakiejś wodzie i, i tak sobie myślałem cały czas, a w ogóle skąd oni będą na tej planecie później wiedzieć, że, że on przyjdzie i powie tak, obmyłem się w świętej wodzie Mandaloru i tak co, co będą mu wąchać skórę. No wiem, wiem, potem jest jakoś, że da im flakonik, oni to jakoś tam sprawdzają, ale no nie, tak jak, <laughs> tak jak to oglądałem w tym drugim jeszcze odcinku, bo to on w trzecim chyba im dopiero tam dochodzi na koniec, tak, do nich, ale oglądając tylko, jakbym tylko ten drugi obejrzał, to, to bym miał tak, skąd oni będą wiedzieć, jakby ta woda jest jakaś, a, a co jeśli ta woda straciła swoje właściwości, nie, tak wiecie, jest takich trochę pytań, e, no ale okej, no, bo to brzmi jak coś mega symbolicznego, tak, że weź chrzest, no to przecież chrzest jest nawet w zwykłej wodzie, tak, to symbol tam, jakaś modlitwa, tak, a nie, że dosłownie woda ma, nie wiem, inną strukturę molekularną i, i coś tam robi, ale to ewidentnie tak jest, no więc okej. Okay. No w każdym razie uśmiałem się, bo tak, jak on wchodzi do tego baseniku i ma ten moment takiego łup i go, wiecie, ściąga w dół, i ja myślałem, że coś go porwało, że po prostu tam coś, jakaś, jakaś, wiecie, jakaś ryba jest, tak? Na zasadzie, no znowu, jesteśmy w jakimś podziemiu fantasy na jakiejś tam planecie i grasują tu jakieś dziwne stworzenia, no i równie dobrze może być jakieś podwodne, no klasyczna scena tego typu. Ja nawet jak on podszedł do tego basenu, to miałem tak, e, w ogóle wiem, przypomniałem sobie, był taki moment, że on właśnie podchodzi, jest taka chwila ciszy i on tak patrzy, ja tak myślę, a nasz Mando nie jest głupi, nie? Wiecie, na zasadzie spojrzał i to jest niebezpieczne, nie wiem, skaner, nie wiem, coś, że, wiecie, że <laughs> jakaś, nie wiem, rzuci kamień, żeby zobaczyć, czy jakiś krokodyl kosmiczny tam nie, nie siedzi. I tak sobie myślałem, nie, że to wiecie, będzie miało sens. Mando nie, Mando zaczyna się rozbrajać i podchodzi i powoli wchodzi do tego potencjalnie niebezpiecznego basenu, że tak powiem. <laughs> Także trochę też się śmiałem, że tak ee, nie jest on zbyt sprytny tutaj. Bo to miał być moment takiej zadumy, że on jest w tym świętym miejscu, jak rozumiem. No w każdym razie, jak zostaje tak ciopnięty w dół, no to ja myślałem, że coś go zapało za gicę i ona będzie miała jakąś tam, wiecie, no zanurkowała za nim, będzie musiała go uwolnić od jakiejś tam ryby czy coś.
Tymczasem chyba nie, chyba się okazuje i to też tam z dialogów po, w kolejnym odcinku wynika, że on chyba po prostu zaczął tonąć, on chyba po prostu zrobił krok dalej i okazało się, że tam jest wpyte głęboko, bo tam oni coś gadają o tym, że tam były jakieś trzęsienia ziemi czy coś i, i tak dalej. I po prostu zaczął tonąć, bo nie miał tego jetpacka, jest w zbroi, więc mówię, no gdyby jej nie było, to w ogóle chłop by się utopił. Mandalorian by się skończył tak, że Baby Yoda by tam se za nim stał i robił uga buga, a on by zrobił chlup i na dno. <laughs> Także w ogóle trochę się uśmiałem, tutaj też taki trochę fajny przypadek, że akurat, że dobrze, że ona z nim była, tak finalnie, tak? E, także te, te, no to tak, nie no, wszystko fajnie. E, no i dobra, no i się umyli i co? I, i tyle chyba tutaj w tym wątku, no potem lecą, już przejdę na koniec ostatniego odcinka, bo ten drugi odcinek jest w większości w innym miejscu, no. A na końcu odcinka oni lecą na tą planetę, gdzie jest to, to plemię, co go wygnało, że tak powiem, że tam jest tym apostatą. E, I po pierwsze lądują przy tej jaskini, przy tej wodzie, gdzie w pierwszym odcinku rozpoczęliśmy od tego tam pseudo-chrztu i tam, wiecie, nakładania tego hełmu na jakiegoś młodego, co ich zaatakował potwór. I, I tu się okazuje, że oni żyją w jaskini przy tej wielkiej wodzie, gdzie grasuje jakiś potwór. Ci se wylądowali na plaży tuż przy tym. Ja tak mówię, hello, w poprzednim odcinku napieprzaliście się tu z wielkim potworem i to tak, będzie tak, nie wiem, to jest wasza, to jest wasza plaża? <laughs> I ty lądujesz przy tym? Tam, a skąd wiesz, że, bo zabili chyba tego stwora, ale skąd wiesz, że był tylko jeden? I przecież to jest chyba niebezpieczne. Nie, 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 w sensie... Znowu taka rzecz, typu oglądam i tak, wait, what? Takie okej, no nie ma to sensu, no ale niech będzie, <laughs> nie? No i wchodzą tam do środka i też się śmiałem z kilku rzeczy, bo tak no ogólnie, no to wiecie, daję tą, tą próbówkę i na zasadzie ona sprawdza i mówi, no to jest ta woda z Mandaloru, ta święta czy jakaś tam. E, I to też takie dla mnie jest śmieszne, znaczy, wiecie, no to wszystko gdzieś oczywiście, że ma, można wysnuć paralele do prawdziwych religii, jakichś tam obrzędów właśnie tam, rytuałów, czy, czy innych rzeczy związanych z naszymi tam ziemskimi religiami, no ale jest to trochę śmieszne, że tak spieprzyłeś, znaczy zdradziłeś naszą this is the way i jakby wiecie, już tam jesteś apostatą, ale wykąpałeś się w konkretnie tamtym źródełku, więc wszystko okej, jesteś jednym z nas. I to samo do niej. I ona mówi, ale ja nie, ale ja nie chcę. <laughs> To ona to jest taka w stylu, ale ja nie jestem this is the way, ja jestem, ja jestem z tego, my nie nosimy hijabów, nie? A oni tak, wykąpałaś się i nie zdjęłaś kasku, więc jesteś jedną z nas, na zasadzie siostra i wszyscy ją tam ściskają. A ona taka, ale ja nie chcę, fuck you. <laughs> Nie, no, nie powiedziała tego, tylko tam już ona tam przytakuje na zasadzie, okej, no niech będzie. Tylko tak wiecie, jak to oglądałem, tak mówię, no to jest durne. To jest, to jest durne, takie, nieważne, że czy, czy ona chce, czy nie, czy ma dobre zamiary, czy przestrzega jakiegoś kodeksu. Ważne, że ma kask na mordzie i wykąpała się w tamtej wannie. <laughs> Takie głupie to jest. Nie no, mi oczywiście przychodzą takie głupoty do głowy, no bo tam, wiecie, no robię sobie jaja, wiecie, trochę for fun, no nie, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że to, to nie jest wybitnie napisane, no nie jest jakaś... Bo wydawałoby się, że jak się pisze religię, jakieś kodeksy, to ona musiałaby udowodnić, ponieść ofiary, coś takie. Żeby do nas przynależeć, to nie tylko musisz przestrzegać zasad, ale tak udowodnić, że w to wierzysz, nie? A ona tak przypadkiem to zrobiła i oni, jesteś jedną z nas, przynajmniej do czasu. <laughs> No, e, <laughs> także tak. Jeśli chodzi o odcinek trzeci, przynajmniej jego większą część, e, jesteśmy na Coruscant, jesteśmy z tym tam Pershingiem, co się śmiałem, e, jak nasz gangster Pershing, e, albo pies ordynatora z trzynastego posterunku, zależy jak na to spojrzeć. No i ten wątek tutaj znowu, milion małych rzeczy, które mi się podobały i milion małych rzeczy, które miałem takie, what, takie, to, to nie ma sensu. E, niektóre z nich może mają sens, tylko ja na przykład czegoś nie załapałem. Ja tutaj też, wiecie, jakby, nie, dajcie mi szansę, nie? W sensie nie, nie, nie muszę wszystkiego ogarniać. Natomiast tak, ogólnie mamy koncept, to się dzieje po części szóstej, Imperium upadło, jest Nowa Republika Volume dwa i jest na zasadzie program Amnesty, tak, jest amnestia, czy tam oni mówią amnesty, czyli że ludzie, którzy wcześniej pracowali dla Imperium, teraz są jakby na nowo, jak, jak to powiedzieć, reimplementowani w społeczeństwie jako, wiecie, no nie? Jest to, i tutaj odchodzimy od jakiegoś głupiego fantasy i zakładania kakakasku zgodnie z religią i wchodzimy dużo bardziej w stronę to, co zresztą było w Andorze, czyli tego takiego cyberpunkowego science fiction, takiego jakiś bardzo mocne satyry i podteksty społeczno-polityczne. Cały ten odcinek trochę taki jakiś coś między Orwellem a jakimś, nie wiem, procesem Kafki, czy no takie, no nie, no nie wiem, może teraz tak trochę bredzę, ale no wiecie, bardzo mocne tutaj takie, jest to bardzo mocno podszyte tym, że jeden ustrój się zmienił i teraz jest drugi, ten lepszy, ale jak się z nim nie zgadzasz, to ci zrobią pranie mózgu. To jest dużo takich, no wiecie o co chodzi, no nie? Że tak, taki ukryty faszyzm i, i tak dalej, takie przepoczwarzenie się i, i też dużo takich rzeczy w stylu, że na pierwszy rzut oka, no to chyba dobrze, że zamiast tam, nie wiem, pozabijać wszystkich, to dają im szansę odnaleźć się w społeczeństwie w nowych rolach, łamane na monitorują ich, czy przypadkiem dalej nie są pierdolonymi nazistami, nie? Także jest tutaj dużo takich prawdziwych rozkmin, szczególnie, że mówimy o, jak wchodzimy w świat realistycznego science fiction, tak takiego, wiecie, no nie bajka fantasy, moc, wiecie, the force be with you, tylko takie bardziej system polityczny w całej galaktyce się zmienia. Jakby to zadziałało na społeczeństwo, no nie? Takie, takie bardziej Star Trekowe rozkminy, nie? I to jest, to może być ciekawe, bo mówimy nie tylko o jednej planecie, tylko o jakichś potencjalnie, nie wiem, trylionach istnień w całej galaktyce, więc to w ogóle wiadomo, że się każdego tam nie wyśledzi, nie złapie i, i nie wiem, i nie wiem, jest to, jest to koncept kosmiczny, który może być taki Star Trekowo e, ciekawy. No ale przede wszystkim śledzimy tego doktorka, który tam wcześniej był w pierwszym sezonie, czy coś tam na początku odcinka jest oczywiście taka przypominajka, bo też tam nie pamiętałem totalnie. I chyba koncept jest taki, że on pracuje nad klonowaniem, klonowanie jest zakazane, oczywiście on w tym widzi możliwość, tak jak taki naukowiec, możliwość, niby wątpliwości etyczne są, ale możliwość, wiecie, że to się może przydać. Znowu mówimy o takim niekoniecznie dystopijnej przyszłości, ale o rozterkach wynikających z technologii przyszłości, które gdzieś tam też się w naszym świecie już zaczynają, czyli modyfikowanie genetyczne ludzi, klonowania i tak dalej. No i w, tej, w tym świecie rzeczywiście to już jest na porządku dziennym, no przecież mieliśmy wojny klonów wcześniej, tak? E, także, a z drugiej strony klonowanie może się przydać i wchodzimy w całe rozterki science fiction.
I postać tego człowieka. I tak ogólnie nie podoba mi się, że jego wątek został rozwiązany w tym odcinku. Znaczy oczywiście on może być dalej, ja nie wiem jak to tam, w którą stronę to pójdzie, ale to, że on tak wewnątrz tego jednego odcinka dał się złamać i podejść i na zasadzie, no jego cały tak jakby charakter arc, tak od takiego, że dobra, jestem program amnestii, do takiego okej, będę, ta, będę działał, wiecie, na zasadzie na własną rękę, bo badania mnie interesują. O, złapali mnie. Wszystko to w ten jeden odcinek było wciśnięte. Nie, tak, nie wiem, czy to nie byłoby ciekawsze, jakby się to przeplatało z historią Mando i on gdzieś tam, żeśmy widzieli powoli, jak się w nim ten pomysł rodzi, jak się... No wiecie, nie, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi w sumie, ale tak, że, że trochę szybko to się wszystko wydarzyło, nie? Oczywiście nie wiem, co będzie później, bo może ta historia dopiero zacznie się robić ciekawa, no ale tak, on oczywiście, e, tutaj jest w ogóle dużo mniejszych ciekawych scen, takich jak na przykład to sprawdzanie, że ten robot siedzi i zadaje mu pytania, nie? Jest to oczywiście idiotyczne, bo jakby ktoś, nie wiem, nadal był nazistą z Imperium, to wiadomo, że będzie kłamał temu robotowi, ale przypominało mi to z Blade Runnera, jak Kay, w sensie postać Goslinga, za każdym razem musiał wrócić do bazy na ten baseline i tam siadał i zadawali mu jakieś dziwne, tam musiał powtarzać słowa i tak dalej. Tam to był taki fajny, futurystyczny test na to, czy, czy jego programowanie, powiedzmy, jest w normie i tak dalej. Także tutaj też coś tego typu ciekawe. Samo Coruscant jako to miasto, takie właśnie super ogromna metropolia przyszłości cyberpunkowa, znowu wyglądało sztos. Mieliśmy nawet na początku odcinka to ujęcie, jak jest taki ten, taki, takie ujęcie z góry trochę jakby z kamery takiego monitoringu. To jest ujęcie takie jak George Lucas wielokrotnie zastosował w Gwiezdnych Wojnach w prequelach. Więc tutaj jako, że jesteśmy na Coruscant, to to znowu zostało tak wink wink do widowni, <laughs> takie samo ujęcie jak dwadzieścia lat temu w filmach. Także no widać, że w ten odcinek było dużo wrzuconego takiego, wiecie, takiej no miłości, easter eggów. E, całkiem ciekawa rozkmina w ogóle, jak byli w tym takim, że szli i se lizali te lody i ona tam coś mu gadała. Trochę mi się przedłużała ta scena i nie byłem pewien, po co ona jest, ale cały czas się zastanawiałem, że w tle, wewnątrz sceny grała jakaś orkiestra tak jakby, bo to brzmiało nie jak muzyka taka zewnętrzna, tylko ta wewnątrz sceny, nie? Tak jakby oni też ją słyszeli. No to to był ten motyw z sequeli znowuż, z tych ostatnich filmów, motyw Johna Williamsa Rebelii. Tum, tum, tururum, tum. Nie, dobra, nie będę nucił, ale on leci i on leci tak jakby w kilku różnych, tak jakby na kilku instrumentach był grany w trakcie tej sceny, jak oni tam naokoło tego kamienia chodzą. Także miałem trochę mindfuck, ale znowu nie wiem, czy to miał być easter egg, czy, czy wewnątrz tego uniwersum znają ten motyw? <laughs> Czy to jest oficjalny hymn rebelii i wiecie, i Poe Damerona i reszty? Ale nie, zaraz, bo to się dzieje przecież wcześniej. Także widzicie, to chyba był easter egg, ja już sam teraz to wykminię. Można się pogubić w tych timeline'ach, nie? No dobra, ale przejdźmy do meritum. No, wewnątrz odcinka wpada on na tą swoją ex-znajomą, która też tam u e, Moff Gideona pracowała, czy tam gdzieś, nie, nie, już nieważne, bo tam też mi się to gubi, kto tam u kogo pracował, ale na starą, dobrą znajomą i mają te takie teksty w stylu ha, czy tęsknisz za starymi czasami? O, ja nie mówię o nazizmie, ja nie mówię o imperium, ja mówię tam, nie wiem, czy właśnie za jedzeniem na przykład, nie? I ona go generalnie namawia, że spoko, wymkniemy się i zrobimy sobie sami laboratorium. I tu wszystko, co się tam dzieje, to ja, ja częściowo jest to idiotyczne, a częściowo nie rozumiem, bo Po pierwsze, no to on tak od razu jej ufa i tak od razu, dobra, zróbmy to. Mówię, wewnątrz jednego odcinka zabrakło mi jakiegoś wahania takiego, wiecie, że się przekonywał czy coś, czy ten. Były te sceny tam u niego w pracy, jak siedzi w tym boksie i to też są takie sceny bardzo lata dziewięćdziesiąte, ten facet w boksie, taki, taki ten koncept lat dziewięćdziesiątych końcówki, gdzie wiecie, gdzie było dużo filmów typu tam American Beauty, czy jakiś Matrix, że ten taki typowy amerykański Kowalski, tam John Smith, czy inny tam, jak się nazywał w Matrixie, Neo, naprawdę. On, on ma jakieś głupie imię. Nieważne, w każdym razie, że, że siedzi w tym boksie, jego życie to jest takie codzienne korpo, wiecie, w tym boksie, nie? I tutaj też jest to nam pokazane, że on się marnuje, ten naukowiec. Notabene to w tej estetyce wyglądało trochę jak z serialu Severance, e, rozdzielenie, tak, z zeszłego roku, tym ciekawym science fiction. No w każdym razie, więc było, było takie, było nam pokazane, że on jakby a, nie lubi tej pracy, się marnuje, a oni go tak tłamszą, te jego kreatywne wybuchy, znaczy wybuchy, no, chęci i, i tak dalej. Natomiast on bardzo szybko w tym odcinku przechodzi do tego, że no dobra, to idę z tobą. I dalej co się dzieje, to ja po prostu już miałem taki mindfuck, bo ona go bierze do pociągu, do metra. Znaczy tu jest w wersji latającej, nie wiadomo też, no, świat latających samochodów, oni idą do metra. Ale okej. <laughs> Znaczy czemu nie? Lepiej tak niż w Solo, jak w Solo, w, Han, w filmie o Hanie Solo, jak było ten scena pociągu, który był, dosłownie jechał na jakichś torach w świecie, gdzie wszystko lata, nie? <laughs> Okej, a tam były tory, okej. Okay. Znaczy nie, <laughs> może da się to wyjaśnić, ale zawsze z tego miałem bekę. W każdym razie, więc oni się w, nie, nie włamują do pociągu, tylko wchodzą na gapę, ona tam stawia nogę i wchodzi, no takie okej, ale czemu? Czy tu bilety są imienne, że ktoś by śledził, żeby rząd wiedział, gdzie oni pojechali, czy jakby po co ryzykować, żeby na gapę, nie można było się inaczej tam znaleźć? Jakaś... Cała ta scena była dla mnie taka w stylu, ale w ogóle po co? On taki poddenerwowany tym pociągiem i tak, czy to miało sugerować, że to społeczeństwo jest aż tak faszystowskie, tylko w inny sposób, że, że, że tutaj też na zasadzie wsiądziesz do metra i wszyscy patrzą na zasadzie, nie, podejrzane, tłumacz się kim jesteś, takie... Nie, nie, nie wiem, czy ja to dobrze interpretuję, czy to po prostu to było głupie, nie? W każdym razie oczywiście uciekają przed robotem kanarem i znowu to jest takie, ona doszła do końca pociągu i ufasz mi, zaufaj mi i skaczą. I ja tak mam, po pierwsze to co ona to za każdym, bo ona mówi, że to wiele razy już tam jeździła, bo skąd wzięła te suchary, ale to ona za każdym razem skakała, za każdym razem dochodziła do końca pociągu i w odpowiednim momencie skakała? Wydaje się to nieefektywne, niebezpieczne. W ogóle to, że oni skoczyli w dobrym momencie i się nie zabili, tylko na jakieś tam coś pseudo-miękkiego upadli, to też tak, jak to wyliczyć? Ten pociąg zapieprzał, oni tyłem do, do kierunku jazdy. Jeden wielki kurwa nonsens, ona to robiła wiele razy, nikt się nie kapnął w pociągu, że im coś, <laughs> że im pasażer regularnie wyskakuje <laughs> między stacjami. Ja nie wiem, czy, czy, czy za każdym razem gdzieś dojeżdża i idzie z buta, a teraz musieli uciekać przed kanarem. Ja nawet nie wiem, ale no to było tak nagrane, że ja miałem takie what? Po czym, po czym wchodzą tam, biorą jakieś rzeczy i, i nagle są otoczeni przez tą, powiedzmy, policję i ona okazuje się, że go w ogóle zdradziła i w ogóle tego... Ja tak...
I on ma to pranie mózgu, a ona mu jeszcze to podkręca, robi to co ten, w chłopaki nie płaczą, wiecie co on jest kurwa Robocop i tamten co próbuje go, próbuje go porazić prądem Milowicz, bo wiecie, żeby, no bo sam go postrzelił, no nie? Mam już dosyć tego twojego Freda w dupę, na mać, budzi mnie codziennie o piątej trzydzieści. Nawet we... <laughs> Nie no, dobra, już tam, zresztą źle, źle to scytowałem, ale no, parafrazując powiedzmy. No w każdym razie nie wiem, jaka jest jej motywacja, czy chodziło o to, że on zebrał jej potrzebny sprzęt do tam czegoś, pracy nad klonowaniem, a teraz mu wyprała mózg, żeby on się tym nie zajmował. Nie, nie, nie wiem, jaki to jest... Ja, ja nie wiem, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, bo ja kurwa ja nie wiem po prostu. Jest, ja, czy ja na tyle byłem nieskoncentrowany, jestem niewyspany, czy co, ale na zasadzie tak oglądam to i nie wiem. I dlaczego ona w ogóle... Ona go tak mega, mega na to sama namówiła i okazuje się, że to był taki sting operation, to było takie, wiecie, takie ona go wrobiła tak specjalnie, to było takie, taka pułapka na pedofila, tylko że ona dosłownie go namówiła na to wszystko, tak jakby on w ogóle tak sam nie chciał, nie, więc czy, czy ona po prostu w ostatniej chwili zmieniła zdanie i na zasadzie, haha, ja go wam przyprowadziłam, eh. Ja tu czegoś ewidentnie nie zrozumiałem, ale no, okej. No i potem na koniec odcinka mamy już to Mando, co mówiłem, także to dużo, długo już gadam o tych odcinkach, więc to będzie tyle. Tak jak mówię, audiowizualnie sztos, wiele elementów wewnątrz fabuły ciekawych, jakieś rozterki science fiction, elementy fantasy, trochę scen akcji i tak dalej, ale dużo takich jakichś, że coś i w makro, i w mikroskali mi nie działa, także jestem, na pewno lepsze to było niż pierwszy odcinek, ale wciąż takie na szósteczkę powiedzmy bym powiedział, no sześć na dziesięć, nie wiem, może więcej, siedem na dziesięć, nie wiem, no będę oglądał chyba dalej. Czekam na wasze opinie, czy się zgadzacie, czy nie, śmiało piszcie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.